dwudziestego szóstego września na dziedzińcu Generatora Nauki GEN w Jaśle odbyło się wyjątkowe wydarzenie artystyczne pod nazwą Hej Wesele, czyli spotkanie z kulturą i tradycją Pogórza Jasielskiego. Spektakl połączono z regionalnym poczęstunkiem przygotowanym przez Koła Gospodyń Wiejskich z gminy Jasło oraz powiatu dębickiego. Na początku przed licznie zgromadzoną publicznością w tańcach pogórzańskich wystąpiły przedszkolaki przygotowane przez siostry serafitki z Bieździadki.
Dziękujemy serdecznie siostrom serafitkom z Bieździadki za przygotowanie przedszkolaków i ich występu tańca pogórzańskiego, który będzie wstępem do dzisiejszego wydarzenia.
Głównym punktem wieczoru była inscenizacja wesela pogórzańskiego z dziewiętnastego wieku, przygotowana na podstawie materiałów archiwalnych działu etnograficznego Muzeum Regionalnego w Jaśle. W przedstawieniu udział wzięli zespół pieśni i tańca Jaślanie oraz Mali Jaślanie pod kierownictwem Bogdana Banasia. Publiczność mogła zobaczyć barwną opowieść o dawnych zwyczajach i obrzędach, które niegdyś towarzyszyły weselom naszego regionu.
Co Marysia napłakała, Co Marysia napłakała, jak się do ślubu zbierała, jak się do ślubu zbierała. Najpiękniejsze sukieneczki przywdziwej, najpiękniejsze sukieneczki, srebrny pas. Wybieraj się, pani młodo, bo już czas.
Projekt Wesele Pogórzańskie, napisany przez Muzeum Regionalne Nasze Jasielskie. Zostaliśmy do tego projektu zaproszeni. Między innymi jest pokazane Wesele Pogórzańskie. Historia tego wesela to jest związana może więcej ze mną, ponieważ to była moja praca dyplomowa, gdzie zdawałem egzamin w Wyższej Szkole w Nowym Sączu, gdzie dostałem kwalifikację na instruktora, a scenariusz jest faktycznie z archiwum Muzeum naszego Regionalnego z tysiąc dziewięćset dwudziestego Sieklówka. Dzisiaj właśnie pokazujemy to wesele, troszkę rozbudowane przeze mnie. Myślę, że będzie świetna zabawa, a zespół pokaże tańce pogórzańskie i obrzędy wesela.
Po Halszówce spacerował nie będę, spacerował nie będę. Siądę josę na konisia, siądę josę na konisia i do Luby pojadę. Siądę josę na konisia, siądę josę na konisia i do Luby pojadę.
Ty, druzba to leciwy, to nie dla niego taką młodą.
Ja mogę taką wziąć, ja mogę wziąć.
Ale zobacz, jaka śliczna. Nie, nie chcesz? Nie chcesz?
Zbieramy się z powrotem.
To się zbierajcie. Czekajcie.
Dawać nam tu pannę młodą.
O, ta już będzie twoja.
Teraz będzie ci dopasuje.
To jest najpiękniejsza dziewczyna.
O, no ta to jest... No piękno.
Najpiękniejsza. Zobacz, jaka śliczna, jaka ładna, jaka zgrabna.
Ja, ja bym się zastanowił, ja bym się zastanowił.
A popatrz jaka, a patrz.
Ale jaka robotliwa! To bierę ją.
Patrz.
Ja bierę.
Popatrz, a jaka tuściutka, popatrz, jaka tuściutka, jaka ładna. A obkręć się, pokaz, jesteś z tyłu jakaś piękna.
Nie.
W kumorze ciemno, nie was dobrze widzę.
No, jest nasza pani młoda.
Ja już nie mam, ja już nie mam takich oczów jak wy. Popatrz, tu masz taką dziewczynę, to byś pewnie chciał. A ty ci nie dom. A nie dom ci, a może i za mały okup dał.
Ludzie o tem nie wiedzieli, ludzie o tem nie wiedzieli.
Już dziś woz odchodzi, nie wzbraniajcie kroku. A ty, zaćno panno młodo, już ta chwila nadesła, już ten moment blisko, kiedy się zmieni twój stan i nazwisko. I cóż ci zostało dla młodzieńca twego? Ty zawsze będziesz wierną żoną jego.
Miłością małżeńską możesz kochać swą żonę. A inne dziewki precz, odrzuć w inną stronę. Nie tylko w młodości, ale i w starości będziecie się kochać w wzajemnej miłości.
Ręce wasze i dusze ksiądz zwiąże na wieki. Rozpatrzcie na przysiędze obowiązki swoje. Ty, panie młody, masz kochać żonę swoją. Ty zaś, panno młodo, pamiętaj, że żona jest męża szczęściem, pomocą i obroną. Jak tu wszyscy stoimy, jak długo żyjemy, tego wam wszyscy ze serca życzymy.
Marysiu, Marysiu, upadnij rodzicom pod nogi. Marysiu, Marysiu, upadnij rodzicom pod nogi.
Ja was, kochane moje dzieci, błogosławię w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.
Już ci nie pomoże żadne płakanie. Nie pomoże, nie pomoże, stoją konie, stoją wozy pozaprzęgane. Nie pomoże, nie pomoże, stoją konie, stoją wozy pozaprzęgane. Jeszcze ja nie będę z wami siadała, bo się ze swą mamą nie pożegnała. Bywaj zdrowa moja matko, chowałaś mnie dosyć gładko, teraz nie będziesz. Bywaj zdrowa moja matko, chowałaś mnie dosyć gładko, teraz nie będziesz.
Wyjeżdżaj, furmanie, bo już nadszedł czas. Wyjeżdżaj, furmanie, bo już nadszedł czas. Boka nie przejedziesz, boka nie przejedziesz przez ten gęsty las. Powiedz, powiedz, moja miła, to do ciebie chodzi.
I do mnie nie chodzi, ani nie tańcuje, tylko
ten mój najmilejszy,
co ze mną tańcuje.
Tylko ten mój najmilejszy, to drugie, to drugie.
Jak pojedzie z pole orać, weźmie z sobą nagrody. I ci będę poganiała, nie potrzeba ci żony.
Nie pojadę w pole orać, niech se jedzie ojciec sam. Ja se wolę spacerować, tam gdzie ładne panny są. Nie pojadę w pole orać, niech se jedzie ojciec sam. Ja se wolę spacerować, tam gdzie ładne panny są. Hej, wesoło! Hej! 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 Bo jeszcze mnie tańcował, dopiero zaczyną, a już się mnie pytają, z którą to dziewczyną grać. Podobały mi się u jelenia rogi, oj u zająca usy, u dziewczyny nogi grać. A wesoło!
Miałam ja chłopaka takiego jak palec, myszy mi go zjadły, myślały, że smalec. Myślałeś se Stasek, ze z ciebie parada, a ciebie postawić w kapuście za dziada.
Hola, hola, muzyczko!
Jak cię będą cepić, pożyj do dowały, żeby twoje córki, żeby twoje córki kawalerów miały. Żeby twoje córki, żeby twoje córki kawalerów miały. Jak cię będą cepić, pożyj do Dragorza, żeby twoje syny, żeby twoje syny poszły do cesarza. Jak cię będą cepić, pożyj do powały, żeby twoje córki, żeby twoje córki kawalerów miały.
Posłuchać tu mi młodego.
Gdzie jest młody? O, jest młody!
Gdzie żeś ty jest?
Jest młody, ho! Chodź, chodź, chłopie, chodź.
Chodź.
On jemu już czapka z głowy leci, to nie wiadomo, coście mu dali.
Chodzę tu, chodzę tu, chodzę tu. Ocepcowaną, sanuj ją i kochaj ją do końca swojego życia i niech przy tobie jeszcze pięknie rozkwitnie. Ona już twoja.
Jużem się ożenił, już na wieki, amen. Serce w serce wpadło, jak do morza kamień. Serce w serce wpadło, jak do morza kamień.
Do kółeczka! A gramy, gramy! A jak już po północy, to se to jeszcze zaśpiewamy. Tu mi grej, tu mi grej, tu będę tańcował. Tu mnie nocka zaszła, tu będę nocował grać. I bawimy się wesoło! Hej! Gozołeckę bym pił, fajeckę kurzyłbym. Dziewczynę, gdybym ją do siebie tuliłbym grać! Hej, wesoło! Stop, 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 kapela!
Przedstawienie artystyczne Hej Wesele było częścią projektu pod nazwą Biały Welon i Kapela Pogórze tańczy, tańczy, dofinansowanego z budżetu państwa przez Ministerstwo Edukacji Narodowej w ramach programu Nasze Tradycje. Organizatorem wydarzenia było Muzeum Regionalne w Jaśle.
Szanowni Państwo, Muzeum Regionalne w Jaśle to instytucja kultury, której celem jest nie tylko gromadzenie eksponatów, ale animacja kultury. Dążymy do tego, aby ożywiać to wszystko, co wiąże się z historią, kulturą naszego regionu. Przykładem może być etnografia. Po raz kolejny udało nam się zorganizować inscenizację tradycyjnego pogórzańskiego wesela. Myślę, że wszyscy, którzy spotkali się z nami, mieli okazję zobaczyć nasze piękne pogórzańskie stroje, posłuchać utworów wykonanych w gwarze pogórzańskiej i zobaczyć tradycyjne tańce. Dzięki współpracy z zespołem Jaślanie, przy wsparciu finansowym Ministerstwa Edukacji Narodowej, które sfinansowało projekt Biały Welon, Pogórzanin tańczy, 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 mogliśmy zaprosić mieszkańców miasta Jasła na tradycyjne wesele. Obok Inscenizacji przygotowaliśmy również regionalny poczęstunek i zaproponowali mieszkańcom zabawę przy kapeli weselnej. Myślę, że dla wszystkich jest to udane i inspirujące spotkanie. Mam nadzieję, że będzie to początek cyklu tego typu wydarzeń adresowanych dla mieszkańców miasta Jasła i powiatu jasielskiego.